Pstryk i wielki popyt zmienia się w małego. Magia! Roxanka leżała na kanapie. Nawet relacje ją nudzą. Wszystko ją męczy. A jej ulubiony miś nie może jej pocieszyć.
Wow.
Za to nowy popyt jest niesamowity. Już go uwielbiam, ale to wspaniałe. Hej, Roxanko! Co? Też chcę się nim pobawić. No dobrze, dla mojej lalki wszystko. Dwa popyty dla nas. Żeby zrobić fotobudkę, będziemy musieli zdjąć to przykrycie z tekturowego pudełka. Dodaj linię zagięć i zbuduj mały pokój. Farba w sprayu łatwo pokryje ścianę. Ale Monika zgłosiła się, żeby dokończyć pracę. Jej wałek pomalował rogi. Fotobudka z kolorowym znakiem przyciągnie wielu klientów. Przymocuj w środku mały ekran. Możemy zrobić zasłonę z niebieskiego materiału. Dodajmy siedzenie dla gości. Uśmiech! Dziewczyny spacerują przez Lali Town. Wow, to fotobudka! Zróbmy sobie zdjęcie. Ale gdzie jest Monika? Jest zajęta TikTokiem. Dziewczyny weszły do budki. A oto ona. Robi zdjęcia i je lody.
Oh. Oh.
Ale jestem niezdarna. Proszę pani, nic się pani nie stało? Wszystko dobrze, dziękuję. Chwila, widziałeś dwie dziewczyny? Chyba weszły do fotobudki. Typowa Monika, wchodź! Zróbmy małą szminkę. Pomaluj zatyczkę. Grafit z ołówka będzie szminką. To mój ulubiony odcień. Roxanka postanowiła poprawić makijaż. Zawsze ma przy sobie różową szminkę. Możesz podzielić się pomadką.
Hey.
Ten odcień bardzo mi pasuje. Dobrze, pomaluję ci usta.
Aww. Oops.
Ale to niewygodne z dużą szminką. Musiała wszystko zetrzeć. O, mam pomysł. Magia zmniejszyła pomadkę. Teraz Monika ma swoją własną szminkę.
Ah.
I wygląda wspaniale.
O, co za słodki breloczek! Usuń wypełnienie. Różowy wąż to świetny wybór. Te paski z brokatowego papieru piankowego wyglądają wystarczająco mocno. Wisiorek z robotem bardzo tu pasuje. Co za stylowy dodatek!
Yeah.
Monika przyjechała do parku na swoim ulubionym rowerze. Zaparkowała i usiadła, żeby pobawić się swoim popytem. To takie relaksujące. Wszystko pomaga jej w medytacji. Nagle głośny dźwięk rozproszył lalkę. Coś przeleciało jej nad głową. Nie może być. To latający plecak? Jak to możliwe? Hej, chodź tutaj! Ale on nie podda się bez walki. Zdjęcie go z gałęzi to prawdziwe wyzwanie.
Hey.
Namęczyła się, żeby złapać plecak. Teraz zawsze będziemy razem. Potrzebujemy papieru piankowego i paciorków, żeby zrobić klocki Lego. Połącz je w ten sposób. Pomaluj na różne kolory. Teraz nic nie zginie. Lalki uwielbiają Lego i mogą bawić się nim godzinami. Monika znowu się nudzi. Nawet popyt nie pomaga. O, tu jest zestaw Lego, który dostałam, gdy byłam mała. Spróbuję go ułożyć.
Yeah.
Wysypała wszystkie elementy. Ale ich dużo. Muszę poczytać instrukcję. O, czemu to tyle trwa? Monika nie może sobie poradzić. Jej młodsza siostra wbiegła do pokoju. Moniko, co ty robisz? Chcę złożyć te klocki. Pomogę ci, to będzie proste.
Okay.
Ubrała swoje ulubione buty, ale chodzenie boso to nie jest dobry pomysł. Zrób rajstopy z balonów. Nałóż klej na gorąco i zostaw, żeby wysechł. Wytnij platformę ze styropianu z koralikami. Pomaluj buty akrylowym podkładem. Zrób tęczowy gradient. Kolorowe sznurówki i modny wzór zrobią wrażenie na każdym fanie mody. Monika siedzi w stercie pudełek butów. Nie może znaleźć swojej ulubionej pary. Szukała już wszędzie. Może są w szafce nocnej. Pusto. Gdzie one są? Mam dość szukania. O, bez paniki. Gdy tylko Monika usiadła na kanapie, usłyszała strzelanie. Jak mogłam zapomnieć, że zostawiłam je na kanapie? O, stęskniłam się. Znowu jesteśmy razem. Jestem taka szczęśliwa.
Zrób ramkę opaski z drutu. Kolorowe przedłużenia włosów sprawią, że ten dodatek będzie nietypowy. Wow! Nawet nie muszę zakładać peruki, by zmienić fryzurę. Dodaj kwiaty. Ta kwiecista korona jest z limitowanej kolekcji, ale każdy może ją zrobić. Monika poczuła inspirację. Chce jaskrawych kolorów. Dobrze byłoby ufarbować włosy. Musi zadzwonić do swojej fryzjerki. Możesz coś wymyślić, Stacy? Jak zrobić różne kolory na moich włosach? Łatwizna! Mam nową kolekcję peruk. Sama zobacz!
Mm.
Latem będzie za gorąco w peruce. Mam coś idealnego. To ostatni krzyk mody. Opaska z kolorowymi przedłużeniami włosów? Nigdy wcześniej niczego takiego nie widziałam. Super! Jest świetna! Monika jest zachwycona.
Nice.
Teraz mogę zmieniać kolor włosów każdego dnia i to bez farbowania. Potnij cienki papier w paski. Owiń je na szpilkach i zamocuj spirale, żeby zrobić AirPodsy. Zrób w ten sam sposób etui. Pomaluj je na biało i pokryj lakierem do paznokci. Nie mogę się doczekać, kiedy posłucham muzyki. Monika uwielbia muzykę. Ale jej słuchawki zawsze się plączą. To takie denerwujące.
Yes.
To psuje całe doświadczenie. Jak je rozplątać?
Hmm.
Hej, George, pomóż mi! Tak, znowu mam problem ze słuchawkami.
Uh-huh.
On ma już dość słuchania narzekań na słuchawki i postanowił coś zrobić. Moniko, koniec kabli. Weź te! Wow, co to? Nowe AirPodsy? No, od dawna o nich marzyłaś. Dziękuję, kochanie. Posłuchajmy razem muzy. Spodobają ci się. Zobaczysz. Okay. Pstryk, piankolina zmienia się w bułki do burgerów. Nie da się odmówić takiego posiłku. Dodaj sos pomidorowy, sałatę. Potrzebujemy też plasterka sera. Jest pyszne. Złóż pudełko. A tu włożymy duże frytki. Zrobiliśmy chrupkie frytki z gumek. W zestawie jest też napój. Kubek jest gotowy. Potrzebujemy pokrywki. Dodaj słomkę i gotowe. Taki zestaw jest idealny dla lalek. Monika zapisała się na siłownię. Ma nastrój na ćwiczenia. Od czego zacząć? Weź te ciężary i zacznij od bicepsów. Ale nasza lalka nie jest przyzwyczajona do takich ćwiczeń.
Uh-huh.
Po kilku powtórzeniach jej mięśnie zmęczyły się.
O, muszę odpocząć i się zważyć. Tak, zgubiłam pół kilo. Muszę się nagrodzić dobrym obiadkiem. Monika poszła do McDonalda. Poproszę podwójnego cheeseburgera w zestawie z dużymi frytkami. Ups, jak ona może tyle jeść? Dziś nadajemy na żywo z Lalitown. Trwa dzień kapelusza. Nie zapomnij nakrycia głowy. Zrób rondo kapelusza i resztę elementów z tkaniny frotte. Taki wzór pasuje lalce. Ozdób ogniwkami. To najnowszy krzyk mody.
Yeah.
Możesz uwierzyć? I lody pasują do kapelusza. Wszyscy w kawiarni noszą kapelusze. Kelner jest w szoku. Od dawna nie widzieliśmy tylu różnych nakryć głowy. Monika przyszła napić się kawy, ale coś się dzieje. Wszyscy wokół śmieją się i szepczą. Jak mogłaś przyjść bez kapelusza? Jestem w szoku. Musisz mieć kapelusz albo wyjdź. Ale ja tylko chciałam kawę. Nie słyszałaś o dniu kapelusza.
No.
O, już rozumiem. Przy okazji, masz fajny kapelusz. Hej, weź go. Serio? Super, dzięki. Zróbmy sobie selfie. Można wysłać to na Laligram.